W serdecznym przesłaniu, które odczytaliśmy w czasie uroczystości utworzenia P B G O T, zawarte zostały znamienne słowa. Troska o pamięć ofiar totalitarnych zbrodni jest wielkim zobowiązaniem naszego pokolenia. Naszą pracę, pracę uczelni, której zaszczyt mam, którą zaszczyt mam kierować, traktujemy jako takie codzienne wypełnianie tego obywatelskiego zobowiązania. To także wynikający z głębokich humanitarnych przesłanek taki imperatyw oparty na myśli Edmunda Burke'a, iż dla triumfu zła potrzeba tylko, aby dobrzy ludzie nic nie robili. A także jest to dla nas wypełnianie i realizacja misji naukowej uniwersytetu, bo powtarzając za Johnem Ruskinem, możemy powiedzieć, zadanie nauki polega na tym, aby zastąpić wizję faktami, a wrażenia dowodami. I na koniec przypomnę, że od czasów stanisławowskich nad wejściami do teatrów anatomicznych, sal prosektoryjnych w uczelniach medycznych jest zawieszana taka łacińska maksyma hic est locus ubi mortui vivos docent, co się tłumaczy, oto jest miejsce, w którym martwi uczą żywych. Kwatera Eł i jej ofiary, które przestają być bezimienne i powracają do zbiorowej świadomości, to też takie miejsce. Ubi mortui vivos docent. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu rektorowi. O przedstawienie listy osób zidentyfikowanych proszę pana doktora Andrzeja Osowskiego i pana profesora Krzysztofa Szwagrzyka.
Jan Czeredys, major Wojska Polskiego, stracony dwudziestego ósmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Adam Gajdek, podoficer Wojska Polskiego, żołnierz Związku Walki Zbrojnej, Armii Krajowej, Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, stracony czternastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Roman Groński, podporucznik Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, stracony siódmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Adam Kita, podpułkownik Wojska Polskiego, stracony trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku.
Jerzy Miatkowski, żołnierz Armii Krajowej, podporucznik Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, stracony siódmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Stanisław Mieszkowski, komandor Marynarki Wojennej, stracony szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku.
Pan pułkownik Antoni Olechnowicz, pseudonim Pohorecki, dowódca Okręgu Wileńskiego Armii Krajowej, stracony ósmego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Pan podpułkownik Marian Orlik, oficer zawodowy Wojska Polskiego, stracony trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Komandor Zbigniew Przybyszewski, oficer zawodowy Marynarki Wojennej, stracony szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Karol Rakoczy, żołnierz Ruchu Oporu Armii Krajowej, Narodowych Sił Zbrojnych, stracony dwudziestego dziewiątego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Edmund Tudruj, porucznik Armii Krajowej, Zrzeszenia Wolność Niezawisłość, oficer oddziału majora Hieronima Dekutowskiego, pseudonim Zapora, stracony siódmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Arkadiusz Wasilewski, porucznik Armii Krajowej, Zrzeszenia Wolność Niezawisłość, oficer oddziału majora Hieronima Dekutowskiego, pseudonim Zapora, stracony siódmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Szanowni Państwo, Panie Prezydencie, Szanowne rodziny, proszę pozwolić, że w ciągu kilku minut przedstawię na zdjęciach ilustracje, które pokazują sposób dochodzenia do odnalezienia, identyfikacji naszych bohaterów. Te czerwone plamy